Cześć, witajcie fani Marvela, witajcie fani Deadpoola. Jak wiadomo, postać Deadpoola jest jedną z najbardziej absurdalnych w świecie tego uniwersum, więc nikogo chyba nie dziwi, że historie z tą postacią są naprawdę komiczne i no niecodzienne, delikatnie to ujmując. No i właśnie w tym odcinku chciałbym Wam przytoczyć 7 takich sytuacji z życia Deadpoola, które no, są naprawdę absurdalne i komiczne. I gwarantuję Wam, że żaden inny superbohater, czy tam antybohater, czy w ogóle jakakolwiek postać z komiksu raczej nie ma takich sytuacji jak Deadpool. Zaznaczam tutaj, że w tym materiale będą spoilery, no bo inaczej się nie da. Natomiast też dodam z własnego doświadczenia, że ja już znałem niektóre z tych faktów przed tym, jak czytałem te komiksy i nie zabrało mi to w żadnym stopniu frajdy z doświadczania i czytania tych komiksów, więc zapraszam wszystkich do oglądania. Myślę, że będziecie się tutaj fajnie bawić.
Bub, let's have some fun.
Jednym z klientów Deadpoola był bardzo bogaty starszy mężczyzna, który związał się z młodą supermodelką. Kontrahent ten chciał za wszelką cenę przywrócić sobie młodzieńczy wigor i w celu tym zlecił Deadpoolowi kradzież rogu należącego do znanego przeciwnika Spidermana i Hulka, supersilnego Rhino. Starzec wierzył, że sproszkowany i wciągnięty przez nos róg należący do Superłotra jest w stanie go odmłodzić. Deadpool miał spore kłopoty walcząc z tą chodzącą górą mięśni, a w wykonaniu zlecenia nie pomagał mu również fakt, że podczas swojego poprzedniego pojedynku z innym najemnikiem o pseudonimie Czarny Łabędź, Deadpool nabawił się pewnej dysfunkcji, która uniemożliwiła mu poprawne celowanie i trafianie. Ostatecznie Deadpoolowi udało się pokonać swojego przeciwnika, a dokonał tego przy użyciu starych gadżetów należących do Avengers, które, jak się okazuje, najemnik miał w swojej gablocie kolekcjonerskiej. Spryskując swojego przeciwnika gazem Ant-Mana, Deadpool pomniejszył Rhino do komicznie małych rozmiarów. Po odcięciu jednego z rogów i zainkasowaniu okrągłego miliona dolców, Deadpool nie pozostawia zmniejszonego przeciwnika na pastwę losu, ani też nie oddaje go w ręce sprawiedliwości, a zamiast tego zaczyna go więzić i robi mu różnego rodzaju psikusy. Karmi go gigantycznymi ciastkami Oreo, wrzuca do akwarium z piraniami i uwaga, przypina go do kluczy od samochodu, traktując go jako breloczek. Polecam przeczytać samemu tę historię, myślę, że nieraz mocno się uśmiejecie. Deadpool jest postacią, która posiada bardzo szeroką wiedzę na temat popkultury, a jego żarty często obfitują w nawiązania do znanych osób. W drugim numerze serii Cable and Deadpool, wydanej w 2004 Roku ma jednak miejsce coś niezwykłego, gdyż nasz antybohater ściąga swoją maskę, stwierdzając, że wygląda jak skrzyżowanie Ryana Reynoldsa oraz psa Sharpay. Co ciekawe, w oryginalnym komiksie jego nazwisko zostało napisane z błędem. Zamiast Reynolds mamy tutaj napisane Reynolds. Zdanie to zaintrygowało samego aktora, który jak wiadomo już 5 lat później zaczął odgrywać Deadpoola na dużym ekranie. Chociaż myślę, że spokojnie można powiedzieć, że on wcale nie musiał go grać, gdyż po prostu urodził się do tej roli. W historii rozdział X Deadpool oraz postać Śmierć zostają porwani przez doktora, którym jak się okazuje później jest nie kto inny jak sam Loki. Bóg kłamstwa, chcąc pokonać swojego brata Thora, okłamuje Deadpoola, informując go, iż jest jego prawdziwym ojcem, a następnie zleca mu kradzież Mjolnira w zamian za uwolnienie jego ukochanej śmierci. Thor ratuje cywili z płonącego wieżowca, jednak w pewnym momencie następuje wybuch i syn Odyna traci kontakt ze swoim młotem. Jak się okazuje, cała akcja została starannie zorganizowana przez Lokiego, a oglądając z boku całą sytuację, Deadpool pierwszy odnajduje Mjolnira i podnosi go, zmieniając się w potężnego Thora. Tak naprawdę jest to tylko fałszywy młot, ale cała sytuacja sprawiła, że Thor przestał szukać prawdziwego Mjolnira i po 60 sekundach bez kontaktu ze swoim młotem przemienia się w postać doktora Donalda Blake'a. Po dłuższym czasie Donaldowi Blake'owi udaje się jednak przejrzeć podstęp Lokiego i domyśla się, że ten użył specjalnego zaklęcia, które sprawia, że fałszywy młot będzie imitował atrybuty oryginału. Następnie przekonuje Deadpoola z mocami Thora do powrotu na miejsce, w którym zniknął mu z oczu Mjolnir, a później odnajdując go ponownie przyjmuje postać nordyckiego boga. Gdy Thor chce zgładzić śmierć, Deadpool rzuca się na niego, jednak po krótkiej walce Thor przejmuje również jego fałszywego Mjolnira i posyła najemnika do krainy snów. Po odzyskaniu przytomności Deadpool budzi się na ulicy i udaje się do hotelowego pokoju. Nie wszystko jest jednak takie, jak być powinno. Okazuje się, że za zdradę, jaki dopuścił się Deadpool wobec Lokiego, gdy zaczął ostatecznie pomagać prawdziwemu Thorowi, Loki nałożył na niego klątwę. Przeglądając się w lustrze, Deadpool nie widzi już oszpeconego Wade'a Wilsona, a zamiast tego dostrzega odbicie twarzy supergwiazdy Mission Impossible Toma Cruise'a. I chociaż wydawać by się mogło, że Deadpool wygrał los na loterii, to nasz antybohater był wielce niezadowolony z takiego obrotu spraw. Stwierdza, że wszystkie te blizny zdefiniowały to, kim tak naprawdę jest i przyzwyczaił się już do nich. Znana twarz przyciąga też zbyt wiele uwagi wśród innych ludzi. Deadpool był zdesperowany do tego stopnia, aby pozbyć się swojego nowego wyglądu, że zrzucił się z wieżowca upadając na twarz, włożył głowę pod pędzący pociąg, a także zanurzył ją w żrącym kwasie. Klątwa Lokiego sprawiła jednak, że wygląd Deadpoola pozostawał po każdej z tych prób w idealnym, nienaruszonym stanie. Oczywiście po czasie Deadpoolowi udało się pozbyć klątwy, natomiast sami chyba przyznacie, motyw jest niezwykle ciekawy.
Kolejna ciekawostka również związana jest z klątwą, jaka została rzucona na Deadpoola. Często balansując na granicy życia i śmierci, Deadpool wiele razy napotykał na swojej drodze uosobienie śmierci, kosmiczną istotę, która objawiała mu się najczęściej w postaci kobiety mającej czaszkę zamiast twarzy. Po pewnym czasie okazało się, że nasz najemnik zaczął przejawiać uczucia względem tej potężnej postaci i to z wzajemnością, gdyż śmierć również była nim zafascynowana. Niestety Deadpool nie był jedynym facetem zakochanym w śmierci, gdyż tej pożądał również sam Thanos. Zazdrosny tytan, nie chcąc dopuścić do sytuacji, w której Deadpool znajdzie się w czułych objęciach śmierci, postanawia rzucić na niego klątwę, która sprawia, że ten stał się całkowicie nieśmiertelny. Jakiś czas temu Thanos ściągnął już klątwę z naszego antybohatera, co nie zmienia jednak faktu, że Deadpool dalej jest niezwykle trudny do ubicia. Deadpool potrafi być prawdziwą zmorą dla postaci Taskmastera. Dla mniej wtajemniczonych Taskmaster to najemnik posiadający niezwykły dar. Potrafi on skopiować każdy styl walki i ruch, który jest w stanie zaobserwować. W swoim najemniczym fachu posługuje się on różnorakimi broniami. Jego ulubionymi są łuk, miecz, nóż, tarcza oraz pistolet, ale spokojnie można rzec, że jest on ekspertem w praktycznie każdym znanym człowiekowi orężu. Do przyswojenia konkretnego stylu walki Taskmaster może obserwować ruchy danej osoby na żywo, jak również oglądając jakąś osobę w telewizji, na przykład podczas filmu akcji lub walki bokserskiej. Co istotne, nie może on skopiować przy tym supermocy, czyli przykładowo obserwując w akcji Spidermana jest on w stanie odtworzyć jego styl walki i poruszania się, ale nie będzie w stanie tego zrobić z tak ogromną szybkością, a jego ciosy nie będą miały nadludzkiej siły. Warto zaznaczyć, że szybkość, refleks, zwinność i zręczność Taskmastera i tak są w niewielkim stopniu ponadludzkie. Przykładowo w czwartym numerze swojego solowego komiksu z 2002 roku Taskmaster obejrzał materiał ze sztukami walki w dwukrotnie przyspieszonym tempie, a następnie udało mu się przez moment walczyć dwa razy szybciej niż potrafi człowiek. Był on w stanie poruszać się tak szybko jednak przez bardzo ograniczony czas, gdyż jego ciało nie było w stanie znieść tak intensywnego wysiłku. O ile Taskmaster może być utrapieniem dla wielu superbohaterów, gdyż z łatwością przewiduje ich ruchy, o tyle Deadpool jest dla niego swego rodzaju kryptonitem. Będąc w pewnym stopniu psychopatą, Deadpool potrafi być całkowicie nieprzewidywalny i chaotyczny również w sposobie walki, co w konsekwencji prowadzi do tego, że zdolności Taskmastera zostają w potyczce obu panów całkowicie zneutralizowane. Po raz pierwszy ci dwaj najemnicy spotkali się w drugim numerze trzeciej serii komiksów Deadpool. W komiksie tym Taskmaster chciał zatrudnić przyjaciela i najbliższego współpracownika Deadpoola, Weasla, oferując mu bardzo lukratywną umowę. Nie wiedząc o całym zajściu, Deadpool mylnie zinterpretował całą sytuację, stwierdzając, że Taskmaster porwał jego przyjaciela i ruszył mu na ratunek, lokalizując go przy pomocy specjalnego urządzenia namierzającego. Co ciekawe, w pierwszej batalii Deadpool zebrał cięgi od najemnika w masce przypominającej czaszkę.
Było to też pierwsze i zarazem prawdopodobnie ostatnie zwycięstwo Taskmastera nad Deadpoolem. W tym samym numerze, gdy Weasel dalej nie jest w stanie podjąć decyzji, czy chce rozpocząć pracę dla Taskmastera, ten chcąc ułatwić mu decyzję, wyzywa Deadpoola na drugi pojedynek, tym razem jednak mając już zamiar zabić swojego oponenta. Pewny siebie Taskmaster ośmiesza Deadpoola w początkowej fazie ich pojedynku, instruując przy tym swoich studentów, jakie błędy popełnia jego przeciwnik. W pewnym momencie Taskmaster stwierdza, że Deadpool jest mistrzem, jeżeli chodzi o gadanie. Tłumaczy swoim uczniom, że ciągła paplanina i żarty, jakie stosuje Deadpool, mają na celu rozproszenie uwagi jego przeciwników. Stwierdza przy tym, że słowa potrafią być ostre niczym stal, jednak on sam preferuje stal, a mówiąc to odcina jeden z palców Deadpoola. Następnie, będąc przekonany o swojej pełnej kontroli nad pojedynkiem, Taskmaster ostentacyjnie zaczyna opowiadać swoim studentom, jak za chwilę jego przeciwnik wpadnie w czysty gniew. Ku zdziwieniu najemnika z fotograficzną pamięcią Deadpool zaczyna się jednak śmiać, tańczyć oraz wykonuje serię chaotycznych ciosów, którymi pokonuje Taskmastera. Całe to zdarzenie sprawiło, że Taskmaster został ośmieszony na oczach swoich uczniów i przez chwilę nawet nie mógł dojść do siebie, bełkocząc tylko, że musi znaleźć sposób na pokonanie Deadpoola. Postacie te walczyły później ze sobą jeszcze wielokrotnie i jak dobrze pamiętam, za każdym razem zwycięzcą tego pojedynku był Deadpool. W 11. numerze trzeciej serii komiksu o Deadpoolu nasz pyskaty najemnik wraz ze swoją współlokatorką Blind Al cofa się w czasie do komiksu The Amazing Spider-Man 47 z 1967 roku. Niesamowite w tym wszystkim jest również, że nie jest to pierwszy raz, gdy twórcy komiksów powracają do tej konkretnej starszej historii. W sześciozeszytowej miniserii pod tytułem Spider-Man Niebieski z 2002 roku ta obecnie niemal już 60-letnia historia o pająku również stanowi motyw przewodni komiksu. Streszczenie tej opowieści możecie obejrzeć na moim kanale w filmie pod tytułem Romantyczny Spider-Man. Historia z Deadpoolem ma jednak całkowicie inny wydźwięk niż Spider-Man Niebieski i stanowi swego rodzaju parodię starego komiksu o Spider-Manie, w którym nasz najemnik wyśmiewa wszelkiego rodzaju absurdy i głupoty zawarte w starym komiksie. Z pewnością jest to niesamowity smaczek dla osób, które czytały pierwsze komiksy o Spider-Manie. Polecam przeczytać, jeżeli chcecie się mocno uśmiać. Deadpool jest jedną z trzech postaci, która dała początek innemu antybohaterowi, który zwie się Alex Hayden i ma pseudonim Agent X. Historia ma swój początek, gdy Deadpool przyjmuje od jednego z czterech szefów lokalnej mafii zlecenie na zabicie innego przywódcy mafijnego. Gdy wszyscy czterej przywódcy mafijni Tak zwane cztery wiatry spotykają się na obrady, Deadpool wypatruje swojego celu z dachu i zamierza dokonać egzekucji. Na jego drodze staje jednak świetnie wyszkolony ochroniarz i zabójca o pseudonimie Neo, który jest również bratem jednego z czterech wielkich bossów gangu. Dając Deadpoolowi dobrą walkę, Neo mimo wszystko nie jest w stanie go jednak upilnować i po chwili pyskaty najemnik wpada przez górną szybę budynku, wystrzeliwując w locie dla pewności cztery pociski. Ku zdziwieniu samego Deadpoola lufa jego broni została wygięta, ale co jest jeszcze dziwniejsze, wszystkie cztery strzały przeszyły serca każdego z czterech przywódców mafijnych. Mimo że Deadpool zabił swojego pracodawcę, przez co nie otrzymał oczywiście wypłaty, dzięki powyższemu wyczynowi zyskał on ogromny wzrost reputacji w środowisku najemniczym. Jak się okazało, taki obrót spraw nie spodobał się innemu zabójcy i najemnikowi o pseudonimie Czarny Łabędź, który swój fach uważał za sztukę, a w jego rodzinie zawód zabójcy wykonywany był od pokoleń. Sposób bycia i postępowania Deadpoola Łabędź uważał za haniebny i przynoszący wstyd jego profesji. Zabójstwo Czterech Wiatrów miało być ukoronowaniem długoletniej kariery Łabędzia, a jednak to Deadpool spił całą śmietankę. Nawiązując współpracę z żądnym zemsty Neo, Czarny Łabędź stopniowo i bez pośpiechu zatruwa życie Deadpoola. Podstępem zwabia go do swojej rezydencji w Niemczech, a następnie używając swoich mocy infekowania umysłu telepatycznym wirusem sprawia, że Deadpool m.in. powoli zatraca swoją pamięć, a także nie jest w stanie odpowiednio celować, co znacznie utrudnia mu funkcjonowanie jako najemnik. Po jakimś czasie, będąc już w coraz gorszej formie psychicznej, Deadpool decyduje się na desperacki ruch i ponownie pojawia się w rezydencji Czarnego Łabędzia. Gdy ma już dojść do konfrontacji dwóch najemników, pojawia się również i Neo, który oskarża Deadpoola o zabójstwo jego brata. W tym momencie Neo zostaje jednak przeszyty klingą miecza przez Czarnego Łabędzia, który oświadcza, że to on tak naprawdę stoi za zabójstwem Czterech Wiatrów, a Deadpool znalazł się po prostu w odpowiednim miejscu i czasie, przywłaszczając sobie jego osiągnięcie. Neo umiera, a Deadpool wyciąga w tym momencie walizkę z bombą, która ma wybuchnąć za kilka minut. Następnie Deadpool gra na czas, zagadując Łabędzia, a po chwili panowie zaczynają szermierkę. Obie strony atakują zaciekle, raniąc się nawzajem, lecz po chwili Łabędź odcina lewe przedramię Deadpoola i wydaje się, że to on zyskuje przewagę. Im mniej czasu do wybuchu, tym bardziej Czarny Łabędź wydaje się jednak być poddenerwowany i żąda od Deadpoola, aby ten podał mu kod dezaktywujący bombę. Ku jego zdziwieniu Deadpool pozwala mu wejść do swojej głowy, ale jedyne co Łabędź w niej napotyka, to czyste szaleństwo i nie jest w stanie zupełnie nic zrobić, a nawet sam zaczyna odczuwać strach. W końcu odliczanie dobiega końca i cały zamek Czarnego Łabędzia wybucha, najprawdopodobniej zabijając walczących. W tym momencie seria komiksów o Deadpoolu przestała być już wydawana, a na jej miejsce pojawił się nowy komiks o tytule Agent X.
W progu mieszkania kobiety o imieniu Sandy, byłej pracownicy agencji najemniczej należącej do Deadpoola, pojawia się dzika postać z wyglądu przypominająca trochę zombie. Chociaż początkowo postać wydaje się być dzika i nieokiełznana, z czasem zaczyna mieć ludzkie odruchy, a Sandy, jak i opiekujący się nią Taskmaster zaczynają podejrzewać, że Alex Hayden, jak kazał na siebie mówić nowo przybyły gość, to tak naprawdę Deadpool, tylko okaleczony i mający jakiś rodzaj amnezji. Przez kilkanaście zeszytów serii Agent X postacie te zżywają się ze sobą i przeżywają wiele ciekawych przygód, m.in. zakładając najemniczą agencję X i przyjmując wiele różnych zleceń. Wszystkie postacie biorą za pewnik, że Hayden jest Deadpoolem, jednak pod koniec 13 numeru serii w progu mieszkania Sandy pojawia się czarny łabędź, a u jego boku stoi nie kto inny jak sam Deadpool. Czarny łabędź wyjaśnia wszystkim, że aby przetrwać wybuch, podświadomie użył swoich mocy, aby wchłonąć cechy zarówno Deadpoola, jak i Neo, w wyniku czego cała trójka podzieliła się swoimi aspektami mocy, wiedzy i osobowości. Trup Neo stał się agentem X i dlatego wygląda niczym zombie, a jest w stanie żyć tylko dzięki czynnikowi regeneracyjnemu zawłaszczonemu od Deadpoola. Czarny łabędź został z kolei uratowany przez portugalską łódź rybacką, natomiast Deadpool doznał amnezji i cały czas dochodzi jeszcze do siebie. Jak się okazuje, agent X przejął od czarnego łabędzia jego ambicje oraz wysublimowany gust. Od Deadpoola moce lecznicze i poczucie humoru, a od Neo honorowość oraz jego ciało. Czarny łabędź, chcąc pozbyć się, jak to ujął, encyklopedycznej znajomości pornograficznych wersji dowcipu Spuk Puk, zaproponował duchowy rytuał, który miał na celu przywrócenie każdemu jego własnej osobowości. Gdy wszyscy przystali na te warunki, okazało się, że był to tylko podstęp i przykrywka dla planów łabędzia, który zamierzał przejąć ich moce i stać się jeszcze potężniejszym. Ostatecznie czarnego łabędzia udało się pokonać, a postać agenta X na stałe zagościła już w świecie komiksu Marvela. To tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że ciekawostki Wam się spodobały i dziękuję Wam za wyrozumiałość, bo ostatnio, nie ukrywam, miałem bardzo mało czasu, żeby tworzyć materiały, a mimo to dalej jesteście ze mną, a nawet z tego, co widziałem, subskrypcji, wyświetleń i komentarzy ciągle przybywa, więc z tego miejsca jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie Wam dziękuję za ten pozytywny odbiór. No i co, mam nadzieję, że kolejny materiał będę w stanie przygotować dla Was trochę szybciej jednak, nie? Także trzymajcie się i do następnego. Hej!